Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku to będzie odcinek drugi, czyli kąpiel. Hejka, jestem bardzo ciekawa, czy nasza mama już Wam mówiła. Tak mówiłam. Dobrze, bo ten odcinek to będzie kąpiel. Hejka, o czym gadacie? Zizi, nie przeszkadzaj! Zaczynamy! A, jestem bardzo zmęczona. Wyłączam ten durny budzik. Śpię jeszcze te e, parę minut. A ten wstrętny budzik, gudzik. Jestem zmęczona. Budzik. Jeśli też nie lubicie, jak dzwonią budziki, to dajcie suba i lajka pod tym filmem, to będę bardzo szczęśliwa. Ale wracając do baśni. Te durne budziki. Naprawdę mam dosyć. No ale co? Idę kupić jakieś warzywa na śniadanko. Tam, ta, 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 ta. U, hejka! Hejka! Widziałaś? Na naszym osiedlu niby wybudowali jakieś nowe lustro. Lustro? Jakie lustro? No chodź, zobacz! O, tutaj jest piękne lusterko! Ty pierwsza możesz się przejrzeć. I, R, I, R, I, U, I. Fajne to lusterko. Teraz ja. Ała, moje uszy Iryska! Dlaczego wrzeszczysz tak na całe osiedle? Co się takiego stało, że tak wrzeszczysz? No, no, spójrz na moje odbicie w lustrze! Co się stało z moim futerkiem? O matko, naprawdę nie wiem. Iryska, nie wiem, robiłaś coś, kąpałaś się w jakiejś magicznej miksturze. No, naprawdę ja pojęcia nie mam, co się stało. Musimy cię z tym zabrać do lekarza. Idą do lekarza. My chyba już trzy, trzy godziny siedzimy w tej poczekalni i czekamy, aż wreszcie ktoś się nad nami ulituje i wpuści nas wreszcie do tego durnego gabinetu! Pacjent Iryska do gabinetu. Nareszcie.
Ojejku, czyli ja nie mogę z wami iść. Hmm, szkoda. A w sumie to poglądam sobie na tableciki różne gierki. Spoko, to ja do gabinetu. Pa! Pa! Dzień dobry, co pani dolega? Ja jestem Iryska, no i, no i jak rano wstałam, to zastało mnie, naprawdę nie mam pojęcia co, nie mam pojęcia, ale zastało mnie jakby takie, nie wiem, proszę popatrzeć na moją skórę, ona dziwnie wygląda. No dobrze, ja nigdy jeszcze na oczy nie widziałam takiej małpki, ale pokażesz, masz jakieś zdjęcie, tak jak wyglądałaś wcześniej? Poszukam. Pani lekarko? Tak? Znalazłam tylko takie. No spoko, może być. Daj mi się co nieco przyjrzeć temu zdjęciu. Naprawdę, przepraszam cię. Ja jestem tutaj naprawdę nową lekarką i pojęcia dlatego nie mam, co ci się stało. Hmm, czyli nigdy nie odgadnę, co mi się stało. Ale bardzo polecam ci iść do gabinetu obok, ma numerek pięćdziesiąt cztery. Tam na pewno mega doświadczony lekarz ci pomoże. Okej, macie nadzieję, że ktoś mi tam wreszcie pomoże. E, gdzie ta Irysa jest? Ta, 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 ta. O, siemka Zizi. Cześć. I jak tam? I co tam? Czy wreszcie udało się rozpoznać, co to jest za, za tajemnicza choroba? Niestety nie, ale pani wysłała mnie do gabinetu numer cztery pięćdziesiąt. Yy, hi, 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 hi. O matko. Ale chyba to było pięćdziesiąt cztery. No to znowu mamy czekać? Niestety. Eee. Nudy. Z y, Iryska do gabinetu numer pięćdziesiąt cztery. Tak. Dobrze zapamiętałaś. Jej! Dobrze, a więc co pani dolega? Mam takie zanim, jedno szybko pytanko, zanim zaczniemy badanko. Co pani ma na nóżce? Na nóżce? Ja sobie skręciłam łapkę. O, a do tego pani poszła do innego lekarza? Poszłam. Hi, hi, hi. A ty wyglądasz mi na zdrową małpkę. Żadnych złamań ani niczego. Daj mi się no przyjrzeć. Nie. Tak! No to co takiego się stało? Ja wyglądam inaczej. A jak wyglądałaś wcześniej? Pójdę po fotę. Ja wyglądałam wcześniej o tak. O.
Dlaczego pani lekarka się śmieje? <laughs> Nie poszłaś wcześniej do tego gabinetu. Dlaczego? Bo dostałam wezwanie do innego. Tamta to nowa lekarka. <laughs> Przepraszam cię, ale nie można się po prostu uśmiać ze śmiechu. Tak wyglądałaś wcześniej. Fakt. Podałaś mi to zdjęcie. I to oczywiste. Mam pytanko do ciebie takie. Ile, ile godzin temu się kąpałaś? Albo kiedy ostatnio się kąpałaś? Ja tak maksymalnie pół godzinki temu. O, ja cię. <laughs> Ja już wszystko rozumiem. Wytarłaś się i po prostu od razu poszłaś na dwór, dlatego ci było zimno. A. I dlatego też twoje futerko nabiera zupełnie innej barwy. O! Znaczy się barwy nie, ale jest takie jakby inne w dotyku. O! Bardzo ci dziękuję, pani lekarko, naprawdę cię kocham! Teraz pójdę do Zizi jej o wszystkim powiedzieć! A kto to Zizi? Moja siostra. A, oki, to do widzenia. Do widzenia! Ona była naprawdę niemądra. <laughs> Ile ta Irysa spędzi w tym gabinecie? Zizi! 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 Co? Co ty tak podekscytowana? Już wiem! Już naprawdę, ja wiem! Dlaczego? Dlaczego? I dlaczego jeszcze raz jestem taka? Co? Dlaczego? Wiesz, ile ostatnio brałyśmy kąpie... Ile brałam kąpieli? Nie. A to co masz? A co kąpiel ma wspólnego z tym, że masz inne futerko? No to, głuptasie, że kąpałam się i wtedy moja skóra się zmieniła troszeczkę i jest bardziej inna niż... I jest bardziej inna niż wyglądała ostatnio puszyście. O, ale my byłyśmy głupi, że na to nie wpadłyśmy. Fakt. Kocham cię, Zizi. A ja ciebie, Iryska. Jeśli podoba wam się film, subskrybujcie i dajcie lajka. Pa, widzowie! Jesteście naprawdę kochani. A jeżeli wy wiedzieliście o tym, że jeżeli jesteśmy, to wasze włosy albo coś są inne, to dajcie lajka. Pa! Jak to się włącza? Tutaj. Aha, pa!